Witam, o zdrowie nie pytam, bo mnie to je. Co tam u was słychać? Proroki moim marzeniem, powiem wam. No, wszystkie, które miałem wystawione, się sprzedały, proroczki. Więc powiem wam, biznes dobry. Witam was, z tej strony piękny wojownik. Ładnie wylizany, najedzony, ta. Jadłem teraz mini pizzerinkę. No dwa mi zostały, ale większość zeszła. Po 5,40 wystawiłem. Więc tak będziemy liczyć today. Sprawdźmy, czy mam najtańsze proroki, czy ktoś wystawił taniej. Na pewno ktoś wystawił taniej. A nie, mam najtańsze. No to git, no to git, no to git. No i moi drodzy, na razie czekamy na cęgi, które będą w item shopie. Liczę, że będzie na ten weekend. Jeżeli mi się nie uda, albo je nie będą, znaczy nie będzie cęg, no to wszystkie proroki następne będziemy otwierać i tyle, nie? I będziemy grać tak długo, aż się zdobędziemy. Więc na razie, skoro takie są drogie proroki, nie opłaca mi się tego otwierać po prostu. One i tak spadną, tak do tygodnia, do 4 won, do 4,5. Ale zanim nie ma tak dużo na rynku, to wyciśnijmy, a i tak musimy nazbierać na zbroję. Bo nawet jak Rubina sprzedam, załóżmy za 850, ja bym chciał jakąś lepszą zbroję kupić, no to wiecie, a to już kosztuje ponad tysiaka, nie? Tu jest jakaś nowa. 8, ale to jest na umy. Dwie piętnastki, dwie piętnastki, no można znaleźć coś lepszego na pewno. Pierwszej szkaty, totalizator. Otworzę jednego proroka, nie będzie cęg, masz bana. Będą cęgi, masz Gmoda. Idziesz w to? To git, już wiem, że dam ci bana. Za 5 won mogę się poświęcić. No i spierdaj. Uwaga, uwaga. I życie stało się lepsze. No to zacznijmy dzisiejszy run, moi drodzy, tylko wyjdę z City, żeby mi nie logowało Metinka. Kto dzisiaj ma dobry dzień? O, Mine X Tatsumi. Powiedz, ile sekund ma się koło kręcić. 69. No dobra. 69. Ile będzie? Mi się wydaje, że jakaś mała liczba. Bo Mine ma krzywy ryj i mu zawsze chuj w dupę i wiatr w oczy. Niżej, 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 niżej. Jeszcze. To chyba tyle samo co wczoraj było. Przecież było chyba 12, nie?
Nie pamiętam, musiałbym na shota sprawdzić. 12 won, startowa liczba. Zasady znacie. Koło te same co wczoraj. Zaraz przypomnę jakie. No ale on tak wybrał taki czas. No kurwa, to ja wybrałem? Ty mówisz mi, jakbym to była moja wina. Panie. Więc tak, pół wona, pół wona, pół wona, won, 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 dwa wony, trzy wony, 10 won. Oczywiście na 0. 5 wony na 0, shot, gierka na moda, wskazujesz kogoś i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby było dzisiaj ciekawiej, półtorej wona i jeden wonów. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, dla pana ST. Dwa wony, trzy wony, 3,5 wona, cztery wony, trzy wony, cztery wony, <laughs> dwa wony, trzy wony, 3,5, jedna dycha, 4,5 i 5,5 wona i jedna dycha. Za cebulkę może coś w 5,5 wona, 17,5. Super, super, dzięki donate'a. Czyli 24 razy. Półtorej wona. Minus pół wona. To wybiera figa z makiem. Chcesz kogoś wybrać? O grę, o moda albo bana? 15,5 i 15,5 wona. Antykis jesteś? <laughs> No niestety. Ale możesz wygrać moda. A to jeszcze jest koło, wiesz, zaraz pogramy. 15,5 wona. Pamiętaj, że gdybyś miała sponsora za 2 złote, gra by cię nie dotyczyła. Ale że jesteś cebulą, no to niestety nie. Masz szansę na moda. Chciałaś w końcu moda. No to proszę. Potem możesz mieć do siebie pretensje, jak ci się nie uda. Uwaga, czy Antykis razu wybierz, ile ma sekund się kręcić, żebyś miała do siebie pretensje. Nie wygrałaś moda. Ile sekund? Jedną sekundę. No dobra. No i uwaga. No niestety, czyli nie wygrałaś moda i sama Sebana wpierdalaś i nie kupiłaś sponsora, to jeszcze cię ludzie wybrali do gierki. 200 IQ, women typowe. No niestety, dobramy i się żegnamy. 15 zł za unbana. Ale widzicie, ja jej mówiłem, żeby sobie kupiła sponsora za 2 zł. Cebula wygrała, k***a, no to trudno, ja wiem, że nie zapłaci. I pewnie się obrazi i nic nie będzie do mnie mówiła. No trudno, nie? W donate za 60 zł, ale nie ma first one'a i tak. Chyba zagramy trzy gierki.
Ale ty też masz o moda. No spoko, ale Antykiss ma już bana, a Filstona nie ma. Jak nie będzie go dzisiaj na streamie, no to przepada. To wybierz inną osobę. Dla Antykiss? Zapłaciłeś, żeby miała unbana? Antykiss, jesteś? Kolejna gierka dla ciebie. <laughs> Ale jej pewnie już nie ma, bo się obraziła na pewno. Masz kolejną szansę o moda. No, minus 2 wony. Dzięki. No dobra, to jedziemy. Dawaj. Masz kolejną gierkę. Od 1 do 10? Po kolei? Ale czemu? Przecież da się to wygrać normalnie myśl. A kurwa te baby, nie? Nic, tylko do garów, kurwa. No dobra, no to jedziemy, nie? Ile ma się sekund kręcić? Babo. Jeżeli gierka jest zjebana i nie ugrasz, to robię byle jak już, bo nie masz szans ugrać, to po co mam robić to po kolei? Sekunda, no dobra. I baba, uwaga. Nie, nie ma bana. No niestety. Dobra, 10 razy. Ja simpuję do byłej, nawet z byłą nie piszę. 7,5. Możesz kogoś wybrać, SF. Już nawet wiem kogo. 7,5, 12,5 i puste. Inter? No kurwa, karma Inter. Siema Inter. Tam się chyba dzisiaj musisz odbanować. Ban dla Antykiss? Zapłaciłeś, tylko wiesz, że ona się może odbanować, nie? No dobra, no to tak. Inter, musisz zapłacić za unbana dla Antykiss 15 zł. Ale najpierw twoja gierka. Jedziemy. Gratulacje, moda masz. To już dokończę, żeby nie spowalniać. Peletonu. Jedna z lepszych gierek. Naprawdę. Zdobył, uwaga, 10 punktów, a potrzebował 7. 1, puste, 2, puste, 3. Shot, o pierwszy dzisiaj. Pół wona i półtorej wona. Jest pan Stalker? O, jedziesz kurwa, giereczka na ciebie czeka. Stalker, kurwa, ale gówno nas to obchodzi. Zostałeś wyznaczony. Jeżeli się poddajesz, masz automatycznie bana. Możesz mieć moda, no kurwa, jak ja nienawidzę takich ludzi, marud, niszczyciel dobrej zabawy. No ja i tak tu nic nie piszę, no kurwa, co mnie to obchodzi? No to jedziesz. Kurwa, jak dziewczynka na okresie. Dawaj. Boże, podawaj liczby, ja pierdolę. Czemu? Ale... Boże, jak ty ugrasz tego moda, to do kościoła pójdę chyba.
<laughs> Ja pierdolę. 0,8. Zostało ci 1,6. Co z nimi? Nieźle pójdę, obiecuję. Co z nimi? Dobra, chcesz moda czy nie chcesz? Powiedziałeś, że cię mod nie interesuje. Wygrałeś moda. No i git, wygrał moda, nie chce moda. No i tak jak obiecał, nie jest ulicą ku... Antychris płacze, że nie może pisać na stream. Szkoda było ci dać 2 złote na sponsora. No i podsumowana. Co my tu mamy? Większy poziom konia. O, moi drodzy, zaraz będzie 39 level. Czyli oprócz tego levela jeszcze jeden i maksymalnie rozwinięty koń, czyli konia da się rozwinąć od 21 levela w jeden rok, robiąc misję prawie codziennie. No, ktoś pytał, co kupiłem mamusi na dzień mamusi. A wam pokażę. Ręcznie robione czekoladki w takiej szkatułce. Powie we mnie, że chuj. I tu jest grawer. Napisałem from Gameforge. <laughs> Ile osób? Nawet nie wiem, zaraz ci powiem. 18 osób ma 30 level, a 4 osoby ma 28 level. Czyli 22 osoby? Prawie. Też chciałbym wbić level czempiona taki duży, bo chciałbym wiedzieć, co leci z systemu najemników, nie? Ale mówię, my zaczniemy bawić się Joharą całą, jak będę miał Rubina włożonego oraz kupioną zbroję. Wtedy nie będę się musiał aż tak martwić o to, że dostaję wpierdol od wszystkiego, co się rusza. Wiadomo, są jeszcze bossy, co na umkach, a mam małą odporność na umy, no też mi widzą. Ale tutaj możemy sobie kupić oceanki, możemy sobie kupić kolce odporności na umy, jakoś tam poczarować, wiecie, są możliwości, nie? Ale jak mi zwykłe moby klepią po 4000, no to tego nie da rady zbić, to ciężko. Będę otwierał proroki tylko wtedy, jak nie zdążę przy następnej aukcji kupić cengi. Tylko wtedy miałoby to sens. Kiedy odcinek Simsów w tym miesiącu? Jestem w trakcie nagrywania. Uniwersuman. Mixtape. Sprawdźmy. Bronienie melee. Na jaki to jest level? Jest to gdzieś napisane? Nie bardzo.
To dostał. Szkata Króla Demonów. Element pierścienia, czyli syf. Czyli syf. I trzy te karty potwora. No dobra, dobra. Ja bym chciał zobaczyć najlepsze questy. <laughs> Niestety. Dobra. Ulepszę dalej. Ale na plus 15 może mi tak palić. Wyjebane jajca. Uwierz mi, plus 14 to jest najgorsze ulepszenie. Naprawdę. Za jedno na plus 14 mam 2,5 ulepszenia na plus 15. Taki to jest przeskok, rozumiesz? To najbardziej boli. Zna ktoś tego typa? Czemu, weźcie mu napiszcie, że pokazał najlepsze questy, bo on jakieś gówniane robi. Ja też mam chyba świątynię Chwang. Nie robię tych questów, bo do dupy są te questy. Gdzie jest system najemników? Tu. Mam, o. Bierze demonów. No czemu takie kurwa gówna pokazuje? Czemu nie pokazuje questa na załóżmy 15, 20, 25, 30? Czemu on tego nie robi? Nie rozumiem. Kurwa, weź mu ktoś coś napisz, nie? Rusz dupę i pokaż te questy. A on pokazuje questy na niższy level. Grota Wygnańców tak samo. O jest, jest jedna z lepszych misji. To jest schronienie Północnego Wiatru, to jest jedna z lepszych. Tylko nie wiem, na który to level jest, bo ja nie mam napisane. Nie mam napisane. Zamarznięty klucz. 3 sztuki dostał? No ładnie, ładnie. Powiem wam. Mówiłem, że klucze lecą do Alastora. Dlatego ja chcę wbić level czempiona. To tak się nie liczy. Ogólnie zwrotkę masz 30%, czyli jakbyś chciał sprzedać kupony SM, to wartość proroków przewyższa o 30%, jakbyś chciał sprzedać kupony SM. Ja tak liczę ten zarobek. Czyli załóżmy, mam ochotę załadować za tysiaka i nie wiem, sprzedając za tysiaka kupony SM, po 50 SM, to mam z tego, nie wiem, 150 won. A z proroków mam ponad 200. O to chodzi, czaisz bazę? No co jest?
Ile kosztują teraz kupony? A najpierw piszmy. No mi proroki w nocy schodzą, nie? Nie wiem czemu, ale jak zostawiam na noc, to mi zeszły wszystkie. 5,5 wona to będzie 27, 25. Nie, nie włożyłem. Na razie nie otwieram proroków, bo są za drogie i się nie opłaca ich otwierać. Jak stanieją, przynajmniej do 4,5 wona, to wtedy pomyślę, nie? Trochę staniały proroki. Ale mówię, wczoraj tak samo było i tak mi zeszły w nocy, więc na razie nie daję niżej. Bo i tak mi zejdą. Zamknąć mordy, nie dam głośniej. Ja słyszę. Mi to wystarczy. Ale wy mnie wkurzacie. Jak ja usłyszę na komórce muzykę, macie bana, nie? Kurwa, ale mnie robicie, dobra. Wyjechać stąd. Kto tu mówił? Tak, ty. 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 Ja słyszę, to se umyjcie uszy, no macie zajebane uszy woskiem. Co mnie to obchodzi? Poproszę sobie umyć uszy. W ogóle kto z tej gildii odszedł? Dużo ludzi odeszło. Tam słyszałem, się pokłócili w tej gildii z tą liderką. No dużo ludzi odeszło. A to baba, nie? Zawsze jak baby są liderkami, to zawsze coś się odpi***i. No, dużo ludzi odeszło. To są moje postacie, to są bufy. Aha, czy ja w gildii zostałem i ona. Reszta to są jej poboczne postacie, czy wszyscy odeszli? <laughs> Ja muszę się dowiedzieć, o co chodzi, o co poszło. Może pokłócili się o Erdogana, bo teraz wybory są. Czy coś. Baba rozwala się całą gildię. Ale tu parę osób było bijących. Nie ma nikogo. Są tylko jej postacie, są moje postacie, jej buff, ninja i ja. Nie ma nikogo.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Wczoraj napisała do mnie, że usuwa Discorda całego, bo i tak tam nikt nie pisze, a ja patrzyłem, tam codziennie były rozmowy. Baba się wkurzyła. Mnie ocaliło to, że i tak z nią nie pisze, bo ja tureckiego nie rozumiem. Aż tak. Więc no muszę zapytać się typa, nie? O co poszło. Nie no, ona jest ładna, nie? Żeby nie było. No ale wiecie, ona w Turcji, a ja tu. Ja nie jestem jak ten książę Orientu, ja jestem z Polski. Jestem książę Cebula. Niestety. Na Polki działają księża Orientu, jak wyjeżdżają na wakacje. No, w drugą stronę to nie działa niestety. Ale faktycznie, nie wiedziałem, że aż tak źle jest, nie? O, nie mogę włączyć, bo miałem rozproszenie. Nie będę pokazywał.
Nic, no mówię tylko, że jest ładna. Czy ja powiedziałem coś, co zmienia? Skoro sobie rozjebała całą gildię i tylko ja jestem i ona, no to coś to znaczy, nie? Wiesz. Nie wiem co, ale coś to musi znaczyć. Jutro się zapytam, o co poszło. Bo ja nie wiem. Dlatego pewnie jestem w tej gildii dalej. On napisał, że wyszedł, dlatego że liderka gildii złamała jego serduszko. Byli razem? Uuu, czyli znowu wina baby. Chodzi pewnie o związek wirtualny. Czyli wina baby, jak zawsze. Zawsze coś złego to baba wina. A ona jest ładna, to pewnie simpów miała, nie? Z tego co pokazywali zdjęcia na Discordzie, bo sobie wysyłali między sobą. Wiecie, story from life, czy tak dalej. No to ładna była. Więc może nie będę nic pokazywał na streamie, fuck you. <laughs> Mówi, że zerwali ze sobą z byle powodu. Mogę go zapytać, czy to była miłość wirtualna, ale nie, bo się koleś obrazi, a Rubina mnie załatwił. Dobra, Jakub, nie poruszaj tego tematu, a jak ktoś będę najebany, to go zapytam. <laughs> Co ty chcesz ode mnie, piesio? No co chcesz ode mnie? Patrzcie się, co mam na stoliku. No cześć. Przywitaj się z widzami. Ale nie, nie licz mnie, nie chcę. Nie chcę. Już tak tu pracuję. Wie co robić. A was patrzy. Jutro będzie jakaś odskocznia od proroków. Znaczy dalej będę robił, ale nie aż tyle. Muszę bierze Sungma zrobić, bo się kończy termin. Nie wiem, dzisiaj Peter Sungma, trochę Hyderek, coś tam porobimy, nie? Dobra, 5,5 wona kolejnych. 44, 75. Czyli 3 zostały proroki do zrobienia. Ale wony lecą jak szalone, powiem wam. Ale dobrze, lepszą zbrojkę będziemy mieli od razu, jak sprzedamy Rubina. Boże, ale ta seria przyspieszy na tej surze, jak będę miał już zbroję Rubina. I ja pierdolę, widzowie, a będziemy na Joharze napierdalać, kurwa. Każde miejsce, gdzie nie byłem, bo byłem za słaby, pójdę. Choćby nawet gówno warte to było. No i potem broń kujemy, nie? Z powrotem. Tak będzie.
Wiecie, co mnie najbardziej w prorokach? Żeby być w topce, jeżeli chodzi o tą grę, to musisz wydać monety, rozumiecie? Macie ranking proroków, nie? I żeby być w topce, musicie płacić monety, rozumiecie? Gameforge to są idioci po prostu. Już mi się chce wpłacać. Naprawdę. Całe 200 wpłacę, taki jestem zajebisty. No, że tam dają za top 3 bodajże, ja nawet nie wiem, teraz ci powiem. Pierwsze miejsce 1000 SM, drugie i trzecie po 500, od czwartego do 10 po 100 SM. Więc co? Ale k***a, niby spadły. Nie chce mi się wierzyć akurat, że tak bardzo spadły. No coś tu śmierdzi. Nie chce mi się sprawdzać, że to są, mi się wydaje, że to są gdzieś fejkowe shopy, że ten koleś ma fejkowy shop, a oni wystawili po nim. Tak mi się wydaje. Wystawię sobie za 5 bonów. Zobaczymy. Jak nie zejdzie, to się wtedy będziemy zastanawiać, co dalej. Nie da się, to do handlary sprzedam. Dobra, siema, nara.